Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Crystal. No i ostatnio, co prawda, nie zakończyłem gry właśnie tutaj, to w Johto, ale wróciłem się tutaj ze względu na to, że mamy poranną porę i być może niepowtarzalną okazję, żeby znaleźć parę poksów, które właśnie występują na ów ścieżce, a mianowicie chodzi o Ledybę. Tak jest, gdyż tego poksa już próbowałem, znaczy w sumie to nie próbowałem właśnie, bo nie było ku temu okazji złapać, a że teraz jest i przy okazji możemy odebrać codzienną dawkę Pokeboli od Kurta, no to nie omieszkam skorzystać. Tylko póki co jeszcze nie dane mi było Ledyby znaleźć. Znaczy w sumie dopiero zacząłem szukać, ale powinien się pojawić. Bo nie jest to przecież jakiś rzadki Pokemon, a mnie dopada klątwa Growlithe'a. Ehm, więc może trzeba ją prze- przerwać. Zgin przepadnij. Dobra, nie tego szukam. Szukam czegoś innego. Dobra. E, ubicie Growlithe'a nie pomogło. No cóż. Bywa i tak. Dobra, ucik i szukamy dalej. Dobra. Jest! Jest Ledyba. Dobra, pytanie teraz. Jak zrobić, żeby Ledyby nie pokonać? Spróbuję użyć Thiefa, ale nie wiem, czy to przetrzyma. Ogólnie Ledyba ma dobry spec defense, ale nie na tyle dobry. Ech, no cóż, no to w takim razie e, spróbuję Ledybę po prostu rzucić. Chociaż zaraz, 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 bo szukałem też... Mi... Aha, dobra, to nie. To nie, to nie, to nie. To jednak nie tak, ale dobra. Inaczej możemy to rozegrać. Spróbuję wziąć Meganium. Zarzucić Poison Powder, rzucić Level Balla i liczyć na to, że się złapie. Jest to jakiś pomysł. Dobra, bo te Growlithe mnie tak nie denerwowały. Pewnie jak szukałem go, to nie mogłem go nigdzie utrafić. Dobra, jest ponownie Ledyba. W sumie jest więcej jeszcze chyba poksów, które można znaleźć rano. Ale dobra, na początek Poison Powder. Dobra, Ledyba otruty, to dobrze. E, to tak, teraz spróbuję go złapać właśnie Level Ballem. To chyba będzie najlepsze rozwiązanie.
Dobra, mamy Ledybę. Właściwie to mogę się pokusić jeszcze na złapanie nowszej, czy w sensie wyższej formy Ledyby, bo też tu występuje. W każdym razie jest to taki, mówi się, że pięciogwiazdkowy poks, w każdym razie chodzi raczej o biedronkę. Jest on bardzo płochliwy i gromadzi się w grupach. Um, płyn w... jakby... F... Secreted. A, może jakby płyn, który wydzielany jest przez jego odnóża, zależy od lokacji. Dobra, w każdym razie mamy Ledybę, nareszcie. No dobra, jeszcze połażę może chwilę, może akurat trafię jeszcze jego ewolucję. Chociaż widzę, że może nie być to takie łatwe. Dobra, więcej z rannych poksów nie kojarzę takich, które... W sensie z rannych, w sensie porannych. Nie kojarzę, żeby tu coś jeszcze ekstra było do znalezienia. Jest! Lidian! O, proszę bardzo, to jest wyższa forma Ledyby. W ogóle nie mieliśmy nawet go widzianego w Pokédexie. Yy, no dobra, spróbuję go złapać w ten sam sposób, skoro już jest Meganium na froncie. Yy, Supersonic, oj, niedobrze. Tak więc jedna biedroneczka ewoluuje w trochę inną biedroneczkę. Dobra, Poison Powder wszedł. Witherbox może też poznać Safeguard. Na szczęście ten przynajmniej go nie używa. A to byłoby już takie trochę słabe, żebym nie mógł go otruć. Dobra, spróbuję złapać Ilidiana. Może się uda. Dobra, siedzi. Mamy Ilidiana. Tak więc nie na marne przyleciałem z portem do Johto. Złapałem dwa nowe poksy. E, również to jest biedronkowy poks. E, za dnia, e, kiedy robi się ciepło, to zbierają się w, e, w, w jakby większych stertach liści i zapadają w sen. No więc dlatego można spotkać je tylko i wyłącznie rano. Dobra, no to mamy. Mamy grupę porannych poksów. No, wcześniej były nocne łowy, teraz są poranne łowy. Dobra, skoro już jestem w Johto, to polecę od razu do Kurta, odbierzemy kolejne pokebole i zlecimy wykonanie następnych. Już mam zebrane sześć aprikornów, w sumie jeszcze tylko ten siódmy. E, zabrać to, czego potrzeba najwięcej. W sumie to potrzeba mi w sumie czerwonego aprikornu najwięcej, bo jest najbardziej praktyczny. No ale dobra. E, podsyłamy trochę do boksu, weźmiemy sobie bole i zwracamy do Kanto, bo tam jeszcze jest eksploracji, a eksploracji.
Nie, jagódkę nie. To. Dobra, i teraz znowu withdraw. I bierzemy sobie chyba teraz czerwony, tak jak dobrze pamiętam. Yy, I, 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 i. Tak, czerwony. To dobrze. Będę miał siedem kolejnych level boli. I tego mi potrzeba. Dobra, przy okazji lure bole odbiorę, chociaż te akurat są mniej potrzebne. A nie, to fastballe zleciłem. Zapomniałem. Dobra, fastballe może się też kiedyś na coś przydadzą, ale raczej nie są one aż tak użyteczne. Dobra, lecimy do Goldenrod. I z powrotem do Kanto. W sumie o poranku, co jeszcze można znaleźć o poranku? W sumie to do końca nie wiem. A wydaje mi się, że chyba najważniejsze poksy mam. Wiem, co można jeszcze spotkać o poranku, ale do tego miejsca jeszcze nie mam dostępu, bo byłby pewien jeden dosyć w sumie ciężki do znalezienia poks. W sumie to tylko nasza postać była w tym pociągu. Tak by to troszkę wyglądało. Dobra, w każdym razie dotarliśmy do Saffron z powrotem. Dobra, i ostatnio zakończyliśmy grę w sumie na ścieżce tutaj obok. Na tejże tutaj konkretnej, czyli ścieżce siódmej. No, no co, można tu znaleźć Houndoura i Murkrowa, natomiast za dnia o poranku raczej wątpię. Będą tu zupełnie inne poksy, jest na przykład Rattata, chociaż Rattata też nocą raczej powinien tu występować. No dobra, ale nie po Rattatę tutaj przyszedłem. Dobra, dajmy sobie jeszcze z jakieś dwa trzy poksy, jak nic się nowego nie trafi. No to trudno. Snubbull. Snubbull to jest bardzo pospolity, widzę w Kanto. Dobra, zobaczmy jeszcze z jednego. Czy coś jeszcze tutaj można znaleźć? Nie, znowu Rattata. Jak będzie noc, przy okazji trzeba będzie tutaj znowu zajść i poszukać tego Houndoura. Bo to będzie ciężki temat, widzę. Jeszcze przez to, że jest na Roar. Dobra, w sumie czy to przejście jest otwarte? No nie, jest zamknięte. Ehm.
Tak, jakby trenerzy toczyli walki pod tym, dlatego zostało wzniesione wiele skarg i zadecydowano o zamknięciu. Policja Celadon. Okej. Dobra, i właśnie Celadon to jest kolejne nowe miasto, w którym jeszcze nie byliśmy. Taką oto muzyczkę tutaj mamy. Jest też centrum Pokemon. Ten Poliwrath jest moim partnerem. Zastanawiam się, um, czy kiedykolwiek ewoluować będzie w tego żabiego Pokemona. Poliwrath już nie. Ale Pali, Pali, Poliwhirl jak najbardziej. Chcesz znać sekret? Um, Villa Celadon ma ukryte tylne drzwi. A no właśnie, bo tu mamy właśnie Villę Celadon. Dobra, i co my tutaj mamy? Tu mamy kilka osób. Moje kochane Pokemony ciągle towarzy- mi towarzyszą. Nigdy nie czuję się samotna. Miał, przynosi mi też czasami pieniądze. No proszę, znaczy to jest chyba Nidoran. A to jest właśnie Miał, choć sprajcik niepodobny. Dobra, idąc wyżej. E, co my tutaj więcej mamy? To w sumie są chyba piętra opisane. Game Freak Meeting Room. O, proszę bardzo. Tylko że tu nic nie ma, ale jest komputer, z którego można skorzystać. Um, someone was in the middle. A ktoś komponował, czy pisał jakiegoś maila. Mam nadzieję, że odwiedzisz Kanto. Myślę, że zaskoczy cię, jak bardzo tutaj rzeczy się zmieniły. Również e, wiele Pokemonów e, tutaj się pojawiło, które nie są do końca, powiedzmy, że które nie mieszkają w Johto. Producent. Aha. No dobra. Idąc wyżej, co my tutaj więcej mamy? Tu z kolei mamy piętro yy, pracowników Game Freaku. Czy to prawda? E, cóż, ja jestem e, game designer, czy jakby takim no reżyserem może gry. Upełnianie Pokédexu z pewnością musi być ciężkie, ale się nie poddawaj. No właśnie, ku uzupełnieniu Pokédex warto przyjść do tego gościa. Kto? Ja, ja jestem programistą. Eee, pograj w slotsy. No właśnie, tu mamy twórców gry jakby wrzuconych do gry, co jest całkiem ciekawe. Czy bliźnięta nie są cudowne? Jasmine również jest bardzo piękna. Ja po prostu ją uwielbiam. Jeszcze Jasmine nie mieliśmy okazji poznać, ale to kwestia. Jestem e, e, jakby rysownikiem. Narysowałem cię. Czy takim może graficznym, czy rysownikiem. No, zajmuję się grafiką po prostu. Wysokie miejsca. Ach, po prostu je uwielbiam. E, to nie tylko, znaczy no jedną rzeczą, którą Znaczy w sensie może, że jeszcze lubi dymki. W sensie pytanie, czy chodzi o fajki, czy o coś innego. <laughs> Dobra, idziemy w każdym bądź razie jeszcze na dół, bo jak ktoś wspomniał, też jest jeszcze tylne wejście tutaj. I żeby tam się dostać, to, to można, trzeba przejść tutaj. Tu niegdyś coś się kryło, ale już się nie kryje. Można jeszcze wejść sobie tędy. Dobra, gdzie mnie to przejście doprowadzi? Do tego pomieszczenia na dachu, w którym ktoś jest. Eee, pozwól, że ci przedstawię straszną opowieść. Eee, może nawet kiedy jest yy, najciemniejszy, czy wydaje się być najgorszy moment, to wciąż jest jeszcze światełko w tunelu. Wróć, kiedy się ściemni. Aha. Okej, więc po zmroku musiałbym tu przyjść i wtedy coś nam opowie. Dobra, więc nie, nie zawsze widzę, poranna pora jest dobra na wszystko. Dobra, zobaczmy, co jeszcze mamy tutaj. Nic tu nie ma. No to idziemy z powrotem. Dobra, cóż więcej tutaj mamy? Kolejnym dużym obiektem właśnie w Celadon jest duże centrum handlowe. No właśnie mamy tutaj największe centrum handlowe, które ma największy wybór przy, towaru. E, jeśli czegoś nie można tu dostać, to nigdzie tego nie można. <laughs> Podoba mi się praca sklepa w sklepie. Właśnie kiedyś tu dwa wejścia były chyba, jak dobrze pamiętam, teraz jest jedno. To jest mój pierwszy raz tutaj. To miejsce jest tak duże. Obawiam się, że się zgubię. No, to raczej chyba nie jest problem. Witamy w naszym centrum handlowym. Ehm, jakby wszystkie miejsca opisane są na plakatach, powiedzmy. Centrum handlowe jest powiązane z tym w Goldenrod. Oboje nie miały renowację w tym samym czasie. A, więc to był jakby remont. Dobra, co możemy tu kupić? Coś, czego nie można gdzie indziej kupić? Niekoniecznie. Chyba nawet Ultraboli nie widziałem. Dobra, co można tu kupić? Można kupić leki. Dobra, cóż więcej tutaj mamy? Mój tata um, uczy się nazw przedmiotów, które przydałyby mu się do użycia. Niedawno zostałem się trenerem, mój syn wspiera mnie w tym. Jestem pod wrażeniem, jak dużo różnych użytecznych przedmiotów jest. No tak, przedmiotów jest co niemiara.
Sklep z T N-ami sprzedaje rzadkie ruchy. Dobrze wiedzieć. Tak. W końcu zdobyłem Polygona. Nie jestem za dobry w slocy, więc nigdy nie miałem wystarczająco monet, ha? Wymieniony Pokemon zmienił się w innego Pokemona? Owszem, może. Aha. Wymieniłem się z trenerem, yy, ale zapomniałem zabrać z Pokemona upgrade. No właśnie, czym możemy pomóc? To możemy kupić też T M-y. Yy, aha, bo to jest chyba Hidden Power. Boost Fire Type four five moves to jest Sunny Day. False attack the turns if it may fail. To w sumie nie wiem do końca, co to jest. A może, że Protect, że chroni przed atakami. Boost Water Type, czyli to jest Rain Dance. Inflict damage every turn. To w sumie nie wiem do końca, co to może być. Czy M trzydzieści siedem? Um, nie mogę zdecydować, którego Pokemona powinien nauczyć się określonych T M-ów. Tak, czasem to ciężka decyzja. Dobra, co można kupić tutaj? Tu można kupić niewiele, bo można kupić tylko pocztówki i lalkę Pokemona. Kiedyś można było tutaj kupić kamienie ewolucji, ale już ich kupić nie można. E, to jest jedyne miejsce, gdzie można kupić e, lovely, znaczy pocztówkę, powiedzmy taką lovely. Dobra, telefon. Któż to coś ode mnie chce? Gina. E, tak, rano mnie tutaj głowę zawraca. A taki był spokój w Kanto, jak nie było telefonów. Chcę kupić, e, powiedzmy, surferską pocztówkę i wysłać ją mojej dziewczynie. Dobra, to akurat chyba nie ma nic, co by mnie jakoś szczególnie zainteresowało. Chcę kupić pewne przedmioty, które będą wzmacniały Pokemony, ale nie mam wystarczająco pieniędzy. Tak, bo tu zapewne możemy kupić X-y, nie X-y i właśnie wzmacniacze. Czyli typu proteiny, irony i tak dalej. Dobra. Czyli wiemy wszystko. Chcę P P upy, żeby zwiększyć P P moim Pokemonom, ale nigdzie nie mogę ich dostać. No niestety, nie kupić ich się nie da, nie wszystko jest w tej grze za pieniążki. Używanie przedmiotów na Pokemonach sprawia, że są szczęśliwsze, ale nie lubią też niektórych. Dokładnie, jak chociażby gorzkich leków ziołowych. Kto lubi gorzkie leki? <clears throat> Dobra, co my tu jeszcze mamy? Ach, nie ma tu żadnych gier. Chciałem coś zagrać. A tu są tylko automaty z napojami.
Jakby zakup tutaj to jest ruletka. Nigdy nie wiesz, czy nie dostaniesz czegoś więcej. A, no bo w sumie tak, jak coś się kupuje, to czasami może wypaść jakiś dodatkowy napój, ale dobra, w sumie to niepotrzebnie to kupiłem, bo świeża woda to i tak leczy o chyba trzydzieści H P, więc nie ma to za wiele sensu. I swoją drogą kiedyś to był dach, nie było windy. Yy, a zaraz, bo chyba wyżej już nie ma przejścia, prawda? No nie, to jest już najwyższy, najwyższa, najwyższa część, którą zabudowali. Dobra, zjeżdżamy na piętro pierwsze. Nie ma tu podziemnego piętra, co ciekawe, w przeciwieństwie do właśnie Goldenrod. No ale dobra. To centrum handlowe zwiedziliśmy. Nic w sumie nadzwyczajnego tu nie było. Może poza T M-ami, których nie da się dostać nigdzie indziej. Ehm, jak tak patrzę na ziemię idąc, to kręci mi się w głowie. No cóż, tu nie ma żadnych przedmiotów, ale jest stadion, który w sumie nie wiem, może odwiedzimy w dzisiejszym odcinku, a jak nie, to może w następnym. Grimery pojawiały się ostatnio w tym jeziorku tutaj, przed moim domem. Skąd one się tu wzięły? To może być poważny problem. No właśnie, tu pływając możemy natrafić na Grimery. I chyba nawet nie tylko na Grimery, ale również można tu makach trafić, jak dobrze pamiętam, wyższą formę Grimera. A czy Grimera w ogóle złapałem? To jest dobre pytanie. Nie złapałem, więc mamy ku temu teraz okazję. Dobra, to z mojej strony leci, no, Thief, bo co innego. Dobra, elegancko osłabiło. Pound. To z mojej strony jakiegoś bola zarzucimy. Może być nawet Pokeball. Ja też trzeba wykorzystać. U, nie złapał się. Dobra, sludge w mą stronę. To może zatruć, chociaż wolałbym, żeby to się nie stało. Dobra. Choć z drugiej strony to bez większego znaczenia. I tak jeszcze centrum Pokemon jest w pobliżu. O, nie chcę się złapać zwykłym Pokeballem. Dobra, zaraz, bo to jest samiczka, więc możemy skorzystać z Love Balla na przykład. Też powinno to mieć większe szanse niż Pokeball. Dobra, siadło. Mamy Grimera. Dobra, więc dane o Grimerze dodane do naszego Pokédexu. Trochę nałapiłem tych nowych Pokémonów w dzisiejszym odcinku. Jest to Pokemon szlamowaty. Kiedy dwa z tych Pokemonów się połączą, to tworzą nowy rodzaj trucizny. Intrygujące.
O nie, Bill dzwoni, już nic nie połapiemy. Cześć Hawk. Ehm, to ja, Bill. Dzięki za korzystanie z systemu przechowania. Ostatni Pokemon zapełnił ci box, więc będę musiał zmienić boxa, żeby móc łapać kolejne. Więc sobie na Maka już nie zapoluję. Świetnie. Dobra, co my tu więcej mamy? Przegrałem znowu w slotach. Dziewczyny również często gramy. E, powinieneś sprawdzić to miejsce. No właśnie, bo tu mamy kolejne właśnie miejsce, czyli Game Corner. A tu mamy możliwość odbioru, e, czy tak, jakieś, a, że to jest mięso snów. Natomiast tu mamy możliwość odbioru nagród. No właśnie, tu możemy zgarnąć trochę T M-ów, ale też możemy zgarnąć najlepsze chyba poksy, jakie tylko można. Między innymi jest tutaj też i Porygon. Jest też Larvitar, ale Larvitara można złapać na dziko. Podobnie Pikachu, więc to nie ma sensu. Jedyny sensowny to jest Porygon właśnie. Uff. Ehm, muszę się uspokoić. E, nie mogę przegrać e, już więcej pieniędzy. Chciałem Porygona, ale zabrakło mi stu monet. Dobra, i tu tak samo można też sobie zagrać na maszynach. A jakże? Hej, przyszły mistrzu! Chcesz zagrać w slotsy? Ja próbuję, ale nie mam za bardzo monet na Pokemona, którego chciałbym wygrać. Yy, no właśnie. Dobra, tu też możemy kupić właśnie te monetki. Yy, I możemy kupować po pięćset, tylko to kosztuje dziesięć tysięcy, a ja potrzebuję pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt pięć, żeby zdobyć Porygona. To jest dosyć dużo. Więc sobie chyba na razie to odpuszczę. Hmm. Um, dziwnie to wygląda. Pikachu w linii, ale no cóż zrobić. Tak więc tu tak samo można zagrać, jak to miało miejsce wcześniej. Dobra, zagramy sobie na dwie linie. No i nic z tego. Dobra, <laughs> przegraliśmy dwie monety. Dobra, nie ma co czasu tracić na slotsy. Myślę, że te maszyny kiedyś mi się zwrócą. W sensie grając na maszynach. To po prostu jest dzieło sztuki. Um, wczoraj jakby się spłukałem, dzisiaj się odegram. No, to się okaże. Dobra, to też mamy jakby plakaty. Hej, coś jest pod plakatem. A nie, tu nic nie ma. <laughs> A no właśnie.
A kiedyś coś było. Kiedyś to była kryjówka Team Rocket. Dobra, to tak, byliśmy sobie tu i tu. E, dobra, tu nic więcej nie ma. Tu ukrytych przedmiotów też raczej nie ma. E, no to co więcej jest jeszcze w Celadon? E, tak naprawdę tu nic nie ma. Ale tu jakieś domki jeszcze są. To chyba był hotel, jak dobrze pamiętam. A, tu jest jeden, jakieś... Często odbywa się tu konkursy i jakby na jedzenie w restauracji. Obserwowanie ich sprawia, że e, czuję się pełny. No, coś tutaj ktoś je. Nie mów nic do mnie, bo stracę koncentrację. No właśnie, tutaj jedzą na czas. Dobra, cenię ilość nad jakość. Jestem szczęśliwy, że mogę być pełny. Aha. Jedzenie jest dobre, ale Goldenrod ma najlepsze. Eee, ciągle jeszcze mogę jeść. Jeszcze proszę dokładkę. O, cześć. Mamy teraz konkurs w jedzeniu. E, niestety nie możemy nic więcej podać, wybacz. Aha. Ciekawa wizja konkursu, aczkolwiek raczej chyba nie za zdrowa. Dobra, coś tutaj jest? Tak, jest. W końcu jakiś przedmiot. A jest tym przedmiotem, co to jest? P P Up. O proszę, ktoś nie mógł kupić, mogę oddać wam tego dużo. Ehm, dobra, co więcej jeszcze tutaj można znaleźć? W sumie jak jeśli chodzi o jakieś znajdźki, to, to chyba już więcej nic nie można tu znaleźć. Ehm, tam mamy drzewko, które, którego ścięcie otworzy nam drogę na stadion tutejszy. Aczkolwiek chyba w dzisiejszym odcinku sobie go odpuszczę, bo, bo za dużo czasu na to nie ma. Zerkniemy sobie jeszcze do boksów na złapane Pokemony w odcinku tym i poprzednim. No i będzie trzeba też zmienić układ boksów. Dobra, poleczę moje boksy, choć tam bardzo się mnie obrywało, ale... Ale dobra, niech będą poleczone. No dobra, i co więcej? Wow, ty i twoje Pokemony, wyglądacie, wygląda, że was więź łączy. Wspaniała. Team, kryjówka Team Rocket była niegdyś w piwnicach właśnie powiedzmy kasyna. O, zaczekaj, ale to było trzy lata temu. No właśnie, czas leci. O, Eswin, cześć. Właśnie odwiedzam swoje rodzinne miasto. Jakiś czas się nie widzieliśmy. O, swoją drogą, Hawk. Czy złapałeś już legendarnego Pokemona Raikou i Entei? A, okej. Jeśli złapiesz je, to poinformuj mnie. Liczę na ciebie, Hawk. Dobra. Te poksy też będziemy łapać, ale to później. I warto właśnie tu wrócić do Eswina, jakie złapiemy. Eryka jest mistrzynią trawiastego typu. Ehm...
Jeżeli nie będziesz ostrożny, to jakby zapłacisz za to. Brzmi groźnie. Dobra, więc tak, komp Billa i zobaczmy, cośmy tam w ostatnim czasie złapali. E, więc tak, mamy na przykład Murkrowa, który jest właśnie poksem mroczno-latającym. Znam tylko trzy ruchy, właśnie Peck, Pursuit, Haze. Um, w sumie Pursuit, nie wiem, czy mi się okazję, ja mam mieć chwilę chyba znał Pursuit, to już nie będę tłumaczył, co on robi. W każdym razie Poks całkiem dobry w ataku, spec ataku i speedzie. W sumie spec atak ma niezły. Myślałem, że ma gorszy. Dobra, jest też Ledyba, Poks robaczo latający. Um, Poks, który jest właśnie bardzo dobry w spec defensie i speedzie. Podobnie Lilian. Tutaj statystyki jeszcze są bardziej wywindowane. I z nowych ruchów Lilian jeszcze przy ewolucji poznaje ruch, jakim jest Comet Punch, czyli uderza on swoimi piąstkami od dwóch do pięciu razy. Swoją drogą Ledyba ma trzy, a ten też ma jakby trzy odnóża, tylko te dolne przekształciły się w nogi jakby. Okej, no i jeszcze mamy Grimera, Poksa trującego. W sumie z nowych ruchów tu nic nie mamy, głównym atutem tego Pokemona są raczej H P. No i widzimy, że ma nawet nie, nawet atak. Dobra, ja Poksa sobie już, znaczy tego Boksa, zmienię sobie już w odcinku następnym, natomiast dzisiejszy, moi drodzy, to już będzie wszystko, tak więc mi pozostaje się z wami pożegnać i zaprosić was na kolejny film, w którym to udamy się na stadion tutejszego miasta i ruszymy dalej z naszą wędrówką. A jeżeli będzie to wieczorowa pora, to być może jeszcze spróbuję złapać tego Houndoura. Chociaż z drugiej strony jeszcze Kangaskhana fajnie byłoby złapać w Rocktown, no jest jeszcze co robić. Ale cóż, to zostawmy sobie już na bardziej dogodny moment. Tymczasem ja z wami żegnam. Przypomnę też, że patroni są z odcinkami do przodu, więc jak chcecie być z odcinkami do przodu, przy okazji wspierając mój kanał i moją działalność, no to zachęcam do odwiedzenia strony. Link znajdziecie w opisie. Tymczasem ja z wami się żegnam. Do usłyszenia. Cześć!